Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Ciebie figurkę przywódczyni drużyny Eternalsów, a jest nią Ajak, w którą wcieliła się Salma Hayek. Ciekawe, czy figurka wystarczająco ją przypomina. Sprawdźmy to! Zapraszam Cię na recenzję. Zanim wyciągniemy figurkę, sprawdźmy, jak prezentuje się opakowanie. Zaczynając od góry dostrzeżesz wielkie logo serii Marvel Legends. Poniżej umieszczono logo filmu, czyli Eternals, imię tej bohaterki, czyli Ajak, oraz logo producenta, czyli firmę Hasbro. Od boku znajdziemy zdjęcie przedstawiające nam, jak prezentowała się Ajak w filmie. Natomiast z tyłu znajdziemy to samo zdjęcie, tylko troszeczkę większe oraz krótki opis. Poza tym nie znajdziemy tutaj nic więcej ciekawego. Ajak jest figurką ekskluzywną, dlatego nie ma tutaj ilustracji pozostałych figurek z tej serii. A więc otwórzmy i sprawdźmy, jak figurka prezentuje się bez tego opakowania. Salma Hayek jest dosyć niską aktorką, a co za tym idzie, jej postać w filmie również do wysokich nie należała. Ta figurka została wykonana w skali sześciu cali, a więc sprawdźmy, jak przekłada się to na centymetry. Otóż figurka mierzy około szesnastu centymetrów. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. Pierwszą z nich będzie siedmiocalowy filmowy Kick-Ass, natomiast drugą figurką będzie filmowy Robocop z filmu z dwa tysiące czternastego roku w skali pięciu cali. A więc jak widać, skala przy tych figurkach została zachowana jak najbardziej poprawnie. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć porównania z innymi figurkami z tej serii. I tak od lewej mamy Tinę, jest to również ekskluzywna figurka, podobnie jak Ajak. Następnie mamy Ikarisa oraz Sersi. Razem te figurki wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Ale do skompletowania całej ekipy Eternalsów brakuje nam jeszcze sześciu bohaterów. A więc subskrybuj kanał, aby tego nie przegapić, bo wkrótce kolejne recenzje z tymi bohaterami. Tak jak w pozostałych figurkach w tej serii, tak i tu akcesoria są bardzo mocno ograniczone. Ale na co warto zwrócić uwagę? Otóż Ajak jest jedyną figurką wśród Eternalsów, która posiada wymienną głowę, która jest bez hełmu koronnego oraz z delikatnym uśmiechem. Czy ta twarz przypomina Salmę Hayek? Moim zdaniem tak, ale sama aktorka nie była zbytnio zadowolona z tego efektu. Zresztą zobacz sam.
Not only are you in a Marvel movie, you have action figures, and action figures are really the sign that you've made it.
Oh.
Salma, your act, your figure has two, like a spare head.
Okay. No, come on. I'm creepy there. Come on. Can I ask you something?
What do you mean?
G- give me this.
Yes, yes.
Give me this.
Yes.
Look, look at it, okay?
Yeah, there you go.
Am I like this?
No.
Am I like this?
No.
No.
No, the head, this head, look, maybe that's why they put an extra head.
I no.
I was gonna be like, you're exaggerating, and then I saw, I was like, no, you're like, you have like E T head.
No. Yes. And then there's like this strange cut.
Yeah.
Don't get me started with.
That's, that's, that's what Stevie Wonder was going for.
Yeah, well. <laughs>
A jaka jest Twoja opinia na ten temat? Daj znać w komentarzu. Poza głową do figurki dodano również parę wymiennych dodatkowych otwartych dłoni. I to tyle, jeśli chodzi o dodatki. A więc przejdźmy do detali. Kiedy aktorka oglądała tą figurkę, ta miała głowę wysuniętą mniej więcej tak. A więc nie dziwię się, że Salma zareagowała w ten sposób. A wystarczyło odciągnąć głowę delikatnie w tył i wygląda to już naprawdę bardzo dobrze. Poza tym twarz również moim zdaniem przypomina jak najbardziej tą aktorkę. Co do głowy, głowa została tutaj wyrzeźbiona i pomalowana bardzo dobrze, łącznie z tym hełmem koronnym. Hełm jest u góry otwarty, a więc widać tutaj brązowe włosy, zresztą tak samo jak z tyłu. Co do kostiumu, ten wypada naprawdę bardzo dobrze i znajduje się tutaj sporo detali, głównie na klatce piersiowej. Co do kolorów, góruje tutaj złoty oraz niebieski metalik. Figurka posiada długą suknię, a do tego jeszcze dodatkową pelerynę, a więc tych elementów zasłaniających i ograniczających ruchy jest tutaj dosyć sporo, ale kiedy ustawimy figurkę, wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Tak oto figurka wygląda od tyłu, a więc tutaj jak najbardziej moim zdaniem wszystko wypada na plus. Gorzej pewnie będzie z tą pozowalnością, ale coś za coś. No to sprawdźmy, jak wygląda ta pozowalność. Otóż głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy obracać głową w dwie strony i nawet włosy są tak wyrzeźbione, że nam w tym nie przeszkadzają, a więc bardzo dobrze. Głowę możemy również pochylać w dół oraz odginać delikatnie w tył. Ramiona możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała, zginać w łokciach, jest to niestety pojedynczy staw, a więc tylko dziewięćdziesiąt stopni, oraz dodatkowo możemy obracać ramionami na boki. Nadgarstki również są ruchome, możemy je obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, pochylać w dół oraz odchylać w tył.
Talia również jest na stawie kulkowym. Możemy nią obracać w dwie strony oraz pochylać na boki. W przód i w tył. A więc wszystko działa. Nogi. I tutaj zaczyna się problem, ponieważ o ile do przodu możemy wysunąć, tak w tył już niestety nie bardzo. Na boki, jeżeli odsuniemy tą pelerynę, to troszeczkę też da radę, ale to na pewno nie będzie pełny szpagat. Dodatkowo nogi możemy obracać w udach, zginać w kolanach. Tutaj jest podwójny staw. I na koniec zostały nam stopy, góra, dół i na boki. A więc niestety ta pozowalność przy tej figurce troszeczkę ucierpiała, ale myślę, że warto, bo ten wygląd naprawdę dużo nadrabia. Jakby tu podsumować tą figurkę? Hmm. Na pewno na plus zasługuje malowanie oraz rzeźba. Co do minusów, to niestety pozowalność, która może nie do końca jest winą samej figurki, ale designu postaci i jej kostiumu. Na minus wypada też mała ilość akcesoriów, ale tak naprawdę czego tu brakuje? Ajak nie używała żadnej broni w filmie, a wymienna głowa i dłonie tutaj są, więc to może też zależało od samej postaci. Figurka ta jest figurką ekskluzywną, ale jakoś specjalnie tutaj tego nie widać. Co do oceny, to dam tej figurce osiem na dziesięć i polecam ją, jeżeli chcesz zebrać całą ekipę Eternalsów. Dla mnie był to zakup jak najbardziej uzasadniony, bo i figurka mi się podoba i chcę mieć ich wszystkich. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!